Siemanko widzowie, dzisiaj gram w Radical Relocation. Naszym zadaniem jest przetransportowanie, przetransportowanie rzeczy z punktu A do punktu B. Enter. Jadę. Okej. Lecę z tym koksem, dobrze. Hamuję. Super. Ojej, ojej, dobra, okej, next. Naszym zadaniem jest dojechać z punktu A do punktu B, tak żeby te wszystkie rzeczy były chyba w jak najlepszej kondycji, w jak najlepszym stanie, żeby nie spadły, nie zepsuły się, tak mi się wydaje. Okej, jedziemy tutaj pięknie, biorę zakręt, uważam na latarnię, super, tutaj ktoś chyba sobie grał w tenisa, ale nie ma, nie ma tutaj ludzi, nie wiem, pewnie są w pracy albo na wakacjach, a wy już jesteście na wakacjach? E, dajcie znać. Dobra, jadę. No i fajnie, i dojechałem. Co, mam tylko dwie gwiazdki? No, teraz już jest wyzwanie. Musimy <laughs> przetransportować sporo rzeczy. Czego tu zacząć? Że tą lodówkę bierzemy na dach. Czekajcie, jak to się rotuje? E, a, tak się rotuje. A jak się ją na glebę daje? Dobra, fajnie. No, to będzie tu. Świetnie, to... Co to jest? Stolik, okej. Okay. Trzyma się ten stolik? Średnio, bym powiedział. No dobra, jest jak jest. Walizkę sobie położymy tutaj. O. I pudełko tutaj. Dobra, lecimy. Gdzie mam dojechać? Tutaj jakaś wyspa na środku, bardzo ładna. Dobra, aha, bo tutaj trzeba chyba szybko jechać, żeby mieć trzy gwiazdki, więc na pełnej, na pełnej, na pełnej. Nie zatrzymujemy się. Dalej dwie gwiazdki, O M G. Dobra, spróbujmy zrobić trzy gwiazdki. Nie wiem, jak to się robi. Muszę szybciej jechać, czy jak? Dobra, na pełnej od razu. Przejazd tutaj, pięknie. Ale poszło. I są trzy gwiazdki. Nice one, dobra. Znowu lodówka chyba na górę, co? Tak sądzę. Tu mamy jakiś zlew. No, musi wejść tu do przodu ten zlew. By go na glebę położyć. Okej, dobra. Nie wygląda to dobrze, nie wygląda to dobrze. Walizka, walizka.
Jak to tu? Jeszcze trochę do przodu. Bardzo fajnie. To i jeszcze karton. Gdzie ten karton? Tu z przodu? Dobra, musimy pocisnąć. Dobra, ogień, ogień, ogień tutaj. Zmieszczę się między znakiem. Pięknie, przejazd. Samochód stoi. Walizka mi leci, trochę muszę zwolnić. I troszeczkę zahaczyłem domek, ale tylko troszeczkę, więc mam nadzieję, że właściciele się nie pogniewają. Chyba tam nic nie zniszczyłem, co nie? I nie, no nie mogę tutaj wyrobić, kurczę, no. Jeszcze raz, dobra, jeszcze raz. Idziemy ładnie między znakiem. Super. Walizki trzymać się, tu pojedziemy szeroko, tu hamujemy trochę. No nie, dlaczego? Z tej lodówki się coś wysypało. Kurczę, muszę tam zwolnić jednak, dobra. Gaz, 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 gaz. Okej, fajnie. Dobrze poszło. Muszę tu zwolnić. Okej. Dobra, są trzy gwiazdki, łatwo. O, rowerek. Dobra, jest. Czy mam jechać? Jesus. No, jadę. Tutaj skręcimy w prawo. To było z rowerka. Czyli jakoś jednak muszę go postawić inaczej. Dobra, jedziemy tak. Bardzo safety. Okej, rowerek, trzymaj się. Gdzie ja jadę, tak by the way? E, tędy, tak. Tutaj sobie skrócę. Aha, aha, dobra. Chyba nie jest dobrze. Teraz przejadę przez krzaczki, przez las. Jest dobrze. Okej, już widzę metę. Jest dziura. O, tylko dwie gwiazdki, dobra, whatever. Uuu, no to się zaczyna. To się zaczyna. Jeszcze jak daleko muszę jechać, O M G. Dobra. Kanapa na górę czy stół? Czy biurko? O, to jest pytanie. Tutaj bym sobie gdzieś skrócił. Tutaj bym sobie tyłem przejechał. Byłbym, gdzie bym był? Gdzie byłbym, bym był? Chyba byłbym... Czekajcie. Gdzie, jak tu idzie ta mapa? Czyli jak tutaj wyjadę, to przejechać się w prawo, chyba w prawą stronę. Pójdzie sobie e, tak. Bo tutaj problem jest z tymi małymi rzeczami. Nie, nie, nie problemem są te duże rzeczy, problemem są te małe.
Jak to się tu trzyma? To tak jakby weszło. To się trzymało? Nie, halo, wracaj. Kurczę. Tak. Dobra. Dobra, dobra. Mm. Te wazony są problemem, na pewno. Próbujemy to tu zabudować jakoś, żeby te wazony tam weszły. Mm-hmm. To się rozmieści. Super. I ten mały. Mały nie wchodzi. Dajcie ten karton troszeczkę. Tam sobie tak, to bliżej. Mhm, mhm. No i co? Dalej się to nie mieści. Dobra, mieści się teraz. Trochę tu. Okej, no próbujemy. Dobra, lecimy. No, czyli tu sobie zawrócę. O M G, to wszystko mi się buja. Oh my god. No niedobrze. Już jest wszystko na glebie, jeszcze nie ruszyłem. Nie wiem, czy to był taki świetny pomysł tutaj zawracać. No ale dobra, jadę. Jadę, nie pękam. Nie zahaczę o drzewo? Nie. Telewizor? O Boże, wszystko spada. Dobra, nieważne, jadę. Trzyma się jeszcze. Już się nie trzyma. Nie chcę tych poduszek. No, świetnie. No nie jest dobrze, nie jest dobrze. Nic to nie jest dobrze. No, wypadł, gościu. Dobra. To tu. To postawimy sobie wazon tu. Pudło. No, pudło, halo. Dobra, mamy pudło, wazon. Tutaj, wazon. Tutaj, świetnie. Coś z tym biurkiem chyba jest nie teges. O, może tak by to było dobrze. E, nie, nie jest dobrze. Tak? No, dobra, dobra. Czuję to. Nie wiem, czy wy to też czujecie, ale będzie dobrze. Dobra, zawracam. To jest wszystko taktyk, taktyk. Okej. Okay. No i lecę z tym koksem. Dobra. Nie za szybko, spokojnie. Mamy chyba czas, albo i nie, nie wiadomo. Dobra, fajnie. O, dziura. Jakieś polskie drogi. Dobra, wszystko się trzyma, jest gitara. Jest, jest świetnie, świetnie jest. Tylko teraz jeden zakręt i teraz pełny gaz. Okej. Trzy gwiazdki, no klasa, klasa. Oj. Pięknie. Dlaczego? Dlaczego ja? O Boże. No, fortepian mamy, spoko. To jest idealny samochód do przewożenia takich rzeczy. Z tym grillem to polecieli też ostro, nie wiem. Że to nie będzie trzymał. Dobra, super. No, to już powinno być spoko, nie? To tutaj wejdzie, nie? Nie wchodzi?
Yy, co to był za dźwięk? O nie, no pociąg tędy jedzie. Serio? Dobra, lecimy. To trochę sobie skrócimy, bo czemu by nie? Aha, świetnie, pięknie. Jezus, ten pociąg mnie przeraża. Okej, tyle było z fortepianu. Jeszcze raz, jedziemy. To po prostu uważać. Mhm. To jest delikatny fortepian, to nie jest, on, on niestety z latarnią sobie nie radzi, nie? Dobrze, super. Super przejazd. Okej, teraz tutaj na drifcie. Nie, nie poszło, ale okej. Dobrze wjeżdżam. No nie, no dlaczego? Jest idealnie. Czuję to. Jedziemy. Dobra. Pięknie. Przejeżdżam. Tak jest. Mhm. Tutaj w prawo, tak. Dobrze. Jezus, ten, ten... Nie, dlaczego ten pociąg jest taki głośny? Tutaj mieszkać w tej okolicy to nie za fajnie, nie? No wyobraźcie sobie, mieszkasz sobie tutaj na legalu, pływasz sobie w basenie i nagle jedzie ci pociąg, nie? O, masakra, masakra. Dobra, fajnie, przejechałem przez tory, trochę chyba za szybko, ale nieważne. Gdzie ja mam jechać? Gdzie ja mam jechać? Nie wiem, gdzie mam jechać. W lewo? Aha, tu, dobra. Okej. No trzy gwiazdki, spoko. Spoko. Co się stało? Widzieliście to? Czekajcie, bo jeszcze e, chciałbym jechać pociągiem. Chciałbym zdążyć na pociąg. Czy mi się to uda? Gdzie jest pociąg? Halo? Czy ja zdążyłem na pociąg? Nie no, normalnie chyba się spóźnia. Słyszę go, ale, ale nie widzę go. A, po prostu po mnie przejechał. Spoko. Okej, ja versus pociąg. Próba numer dwa. Tym razem idę z nim ostro na czołowo. Zobaczymy, czy jest taki kozak. No i co, co? No. Okej. Jednak przegrałem. Dobra, nieważne. No, klasa, klasa. Stół ping-pongowy do przewiezienia. Dystans taki, że szkoda gadać. Coś tutaj będzie dało radę skrócić, czy muszę jechać naokoło? Dobra, zajmijmy... Jezus, ile to jest rzeczy!
O, nie, no uzbrojony jestem, sponio. Dobra, to teraz zacznijmy od tych największych. Lodówka. Okej, świetnie, stół. Może stół nawet tak postawimy? To nie wiem, czy on się będzie trzymał, ale chyba będzie spoko. To nie, to musi być tu. Okej, idealnie się trzyma. Tutaj paczka jeszcze. Nie, nie będzie tak źle, no wydawało się tragicznie, a widzę, że będzie łatwo, nie? Nic się złego nie może wydarzyć. Kurczę, chciałbym to skrócić. Dobra, spróbujmy. Ja tu tyłem wjadę, nie? Ja jestem taki magik, że... Ciekawe, czy mi się to opłaca czasowo. No, sprawdzimy. Chyba mi się nie będzie opłacało, bo nie wiem, czy się tu zmieszczę. No dobra, wjeżdżam. Świetnie. Co? Nic się nie stało. Yy, wszystko jest ok. Teraz do przodu. Trudno. Okej. Tutaj tak jest. Prawilnie. Mhm, bez problemu. Dobra, domek jest w tamtą stronę. Co nie oznacza, że dalej nie wiem, w którą stronę jechać, bo tylko w lewo mogę. Dobra. Dobra, lecimy. Łatwo. Okej, nie za szybko, nie za szybko. Ograniczenia prędkości nie ma, co prawda. Ale spokojnie, tak jest. I teraz ogień, nie? Ogień, ogień, ogień. Tak jest. Tutaj jakieś roboty drogowe, nie przejmujemy się tym, ale przeszedłem. Oh my god. Oh my god, dobra, hamujemy trochę. Gdzie mam jechać? A, tam. Muszę tylko to drzewo jedno zniszczyć. Hmm. A tu jest rampa. Uuu. Tylko że jak na nią wyjechać? No, ta rampa by mi skróciła tutaj czas. Tylko że chyba lepiej byłoby jechać tą drogą, bo tutaj mogę nie wyrobić. To o, dobra, okej, zobaczymy, jak daleko polecę. Mogłem ten stół trochę inaczej ustawić, to może by zadziałało jak skrzydła. To by było. Co myślicie? Nie no, chyba nie. Dobra. Tutaj skracamy, tak jest. Prosta, pięknie idzie, pięknie. Mhm. Dobra, teraz troszeczkę sobie zahamujemy. I tutaj w... tam muszę jechać w prawo, dobra, czyli do lewej i w prawo, tak, super. I teraz będzie pełna, nie? Pełna i na rampę. Ja mam nadzieję tylko, że wyląduję. I... I... Co fail? Jaki fail? No przecież idealnie. Nie, no widzowie, widzieliście to? Oszukali mnie. Nie pierwszy raz zresztą. Jestem zniesmaczony tą sytuacją. Dobra, jeszcze raz.
Tym razem musi się udać. Ciągle się zastanawiam, czy by tu nie skrócić. O, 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 o. Genius. Tak jest, tak jest. No nie, no to będzie perfekcyjny przejazd. Ja już to wiem. Ja już to wiem. Tylko żeby mnie na rampie nie oszukali. Dobra, super. Tutaj szeroko, fajnie. Mhm. Super idzie. Tutaj koło Fire Station. Dobra, dobra. Pięknie idzie. Aha. Dobra, i teraz tylko na rampie. Co się stało? Co się stało? O, dobra. I teraz tylko rampę pokonać i mamy to, nie? Mamy to łatwo. No, jaki fail, no. Widzowie dają rampę, a potem mówią, że fail. Ech. Dobra, kolejna próba z rampą. Tym razem pójdzie. Jest, jest! Nie jest. Nie jest, wciąż nie jest. Czy jest? Z komentarza. O Boże. Jeszcze psa ze sobą wezmę może, co? No jakie pole? Moje pole. Dobra, prawo, prawo, prawo. Łatwo. Czyli tu, tam, tam jest jakiś... Co tam się dzieje? Nie mogę tamtędy jechać? Sprawdzimy to. Ale pierwsze musimy się załadować. Dobra, z fortepianem miałem do czynienia. Więc wiem, że dobrze by było, jakby był tak. Hmm. Jezus, ile to jest rzeczy? Jak ja to mam wszystko to załadować? Dlaczego ja? Nie, nie widzę tego, widzu. No, lodówka dobrze jakby była gdzieś tu. Tak sądzę. Jeszcze do góry? Czekajcie, Buda. Te woli... A jeszcze... No nie, no nie, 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 nie widzę tego, naprawdę nie widzę. O, o, to, to dobre, dobre. Nie, nie jest dobre. Okej, dobra. Świetnie.
Idealnie. Tak jest. Ja to czuję, nie wiem jak wy, ale myślę, że spokojnie to się uda. Nie ma szans się nie udać. Nic tu się nie buja. Dobra, to damy tu, o. To jest miejsce na to. Dobra, lecimy. Bez problemu. Nie, nie widzę żadnych przeszkód, żeby coś się tu miało nie udać. Nie, no jeszcze raz, jeszcze raz. Pewno to się uda. Nawet to jest pokazane, żeby tak budować. No. Także bezproblemowo. Lecimy. Tak. Tak. Dobra, chyba jednak musimy coś tutaj zmienić. No to dobrze tu siedzi, to dobrze tu siedzi, no. Dobrze, dobrze. Kurczę. Czy tą lodówkę jeszcze by tu weszła? No. Dobra. Buda. Buda do tyłu. Tak. Troszkę w tą stronę. Mhm, dobrze, super. Teraz tylko te walizki. Hop. Słuchajcie, walizki, bo to, to, to... Zostaw budę. Walizki to są najgorsze, te najmniejsze rzeczy najgorsze. Bez dwóch zdań. Dobra. Jedna walizka. O, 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 o. Tak jest. Tak. Mhm. Oszukałem grę. Jeszcze tu, jeszcze troszeczkę. Tak. Świetnie. No, ideolo. Ideolo. Dobra. Idziemy. Bez żadnych problemów. Wszystko tu jest pod kontrolą. Tutaj musimy jechać w lewo. Tak jest. Hop, hop, pięknie. Tak. No, idealnie, idealnie, tylko troszkę zabłądziłem. Gdzie mam jechać? Halo. Tutaj w prawo? Koło tego wiatraka? Dobra. Jadę w prawo. Bez problemu. Tak jest. Nie! Lodówka! Gdzie jechać? Sorry, no tam. Tutaj musimy w lewo delikatnie. Nie no, jakie tutaj są w ogóle miejscówki. Pięknie tu mają, no. Spokojnie, tylko te dziury na drodze, to nie wiem. Po prostu te dziury tutaj totalnie nie pasują. To taka piękna miejscowa, a taka dziura na drodze, co nie? Dobra, tutaj ostatnio był problem z lodówką, ale teraz nie ma żadnych problemów. Wszystko się trzyma. Tak jest. Ul. Fajnie. I teraz tylko drzewo. No, no kurczę.
Świetnie. Jak mam to skomentować, tak szczerze? Ale to, co oni tutaj zrobili, to... No to nie jest fajne. No nie jest to fajne. Jeszcze talerz? Gdzie idealne miejsce na ten talerz? Tak. Mhm. No on tam musi być. Nie ma innej opcji. Kurczę. Czekajcie. Telewizor. Kurczę. Tutaj by nie wszedł. No. To jest miejsce na telewizor. Bez dwóch zdań. Nie no. Tak jest. Mógłbym wziąć sobie trailer. No to dla lamusów jest, nie? No tylko ta piłka jest problemem, no, stanowczo. Kurczę, nie wiem, co z nią zrobić. Dobra, siedzi, no. Okej, gdzie ja muszę jechać? Mapa. A, ja jestem tutaj, dobra. W prawo i potem znowu w prawo? Nie. W lewo to jest. Coś mi to oszukują. Dobra, wszystko jest ok, ten telewizor się będzie trzymał. Jedziemy. Prawda, wszystko jest ok. Dobrze, telewizor się wciąż trzyma. Tak, wcale się nie buja. Tak ma być, tak jest. E, spadł. No dobra, jednak telewizor pójdzie na łóżko. Nie będziemy aż takim hardcorem. To jest dla niego miejsce. Talerzyk tutaj. No i lecimy. Dobrze. I teraz to jest taka długa prosta, także chyba na pełnej, nie? No, wszystko się trzyma idealnie, bez problemu. Tu jakaś dziura jest, ale na pewno ona nam nie przeszkodzi. Tu, tu między tymi dwoma samochodami. Tak jest, ale poszło. Wow, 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 wow. Jeszcze raz. Ale to tym razem już to mamy. Już to mamy, widzę. Bez problemu. Poza tym chyba widziałem skrót. Myślę, że będzie super. Dobra. Jedziemy sobie, bardzo fajnie. I teraz tu jest jakaś polana. Jadę nią. O, rampa. O nie, wszystko mi spadło. Dlaczego? Ale piękne widoki. No super, super. Ja tą rampę robię. Bez problemu. Tym razem się uda. Okej, widzu, robimy tą rampę. Już wszystko jest pod kontrolą, wszystko jest cacy. I... No problem. I tym razem wszystko się uda. Tak jest, łatwo.
Tak jest, drzewko i mamy to, widzę. Łatwo. Pyk. I łóżko się trzyma. Niestety to nie wystarczy. Robimy tą rampę. Bez żadnych problemów. Dobra, widzę, tym razem odpuszczamy sobie rampę. Tak, wiem. Wiem, że to słabo brzmi. Żeby nie skorzystać z rampy. Też jest mi smutno, ale niestety jest jak jest. Rampa nas po, po raz kolejny rampa nas pokonała. Tutaj, Jezus, czy ja się tu zmieszczę? No byłoby dobrze, jakby tutaj wjechał. Nie, no spokojnie. W ogóle bez problemu. Łatwo. Dobra, widzu, to by było na tyle. Jakbyście chcieli więcej przeprowadzek, to dajcie znać. Do zobaczenia w następnym odcinku. Bye Landos.